Dobra. Świetnie wytłumaczyłaś. Okej, ryby, masz rację, jemy ich za mało, a są świetne nie tylko w diecie keto czy na samej adaptacji. Generalnie tak, ryby są w ogóle świetne dla każdego i to nie jest bez kozery, że my te ryby generalnie powinniśmy do diety włączać. I słuchajcie, ja też miałam taki epizod, że generalnie układałam jadłospisy do żłobków przedszkoli. Oficjalne zalecenia nawet mówią o tym, żeby ta ryba się pojawiała minimum raz w tygodniu u dzieci. Z reguły dzieci ich nie chcą jeść, no ale to jest już inna historia. Natomiast tak, te kwasy tłuszczowe, no my nie jesteśmy sobie ich w stanie sami wytworzyć w odpowiedniej ilości i dlatego my je powinniśmy dostarczać z zewnątrz. I zawsze mówię, wybierajmy ryby albo które są rybami żyjącymi dziko, czyli rybami, które są niehodowlane, ale najlepiej, żeby to były znowu małe okazy, bo one nie akumulują tyle metali ciężkich za swojego krótkiego życia, czyli na przykład sardynki, szprotki to są w ogóle moje ulubione, ale generalnie śledź, makrela, taka polska, też spoko. Lubię jeszcze łososia dzikiego, ale musi to być łosoś dziki, który został złowiony w Atlantyku, a nie łosoś, który, czy tam w Pacyfiku, a nie łosoś, który był wyhodowany w Norwegii. Tego nie polecam. Czy tylko ja nie lubię ryb? Chyba nie tylko ty, Agato. Jest dużo osób, które ryb nie lubi, ale mówię, ja czasami uważam, że do ryb trzeba się nawet zmuszać. No, nie polecam zmuszania się do jakichkolwiek produktów w diecie, ale uważam, że jest to naprawdę mega zdrowe. Jeżeli nie ryby, to tran to już jest w ogóle wtedy mus. Jeżeli tran nie przechodzi, bo to jest oczywiście bardzo mocny rybi smak w oleju, to wtedy ja polecam tran w kapsułkach i to też może być swego rodzaju zastępnik. Wątróbka moja miłość. Moja też. <laughs> Ja też jestem team wątróbka. Tak. Dobra, jak badać insulinę na czczo, ile to kosztuje? Słuchajcie, nie powiem Wam, ile kosztuje krzywa cukrowa insulinowa, bo nie robiłam nigdy. Zresztą, taka ciekawostka też, kiedy ja byłam w ciąży z Kajtkiem, też nie robiłam krzywej cukrowej. Z prostego powodu, tak jak Wam mówiłam, bo ja ograniczam węglowodany i wyszłyby kompletne głupotki. Natomiast jak badać? Minimum 12-godzinny post nocny, słuchajcie. To jest w ogóle bardzo ważne. Warto też zwrócić uwagę na to, co jedliśmy wcześniej. Nie wybierajmy się na badanie, jeżeli mieliśmy imprezę dzień wcześniej, jedliśmy rzeczy, których normalnie nie jemy, albo piliśmy alkohol, bo badanie nam wyjdzie niemiarodajne. I zawsze mówię o tym, żeby na to badanie podjechać autem, żeby się nie spieszyć, nie stresować, żeby sobie w poczekalni jeszcze parę minut posiedzieć, bo kortyzol też może nam zaburzać pomiary, jeżeli chodzi na przykład o cukier. Wysoki poziom kortyzolu może nam wywalić cukier w górę i wynik będzie niemiarodajny. Dlatego bardzo to wszystko trzeba mieć na uwadze. Ta kolacja powinna być lekka i tak jak mówię, minimum 12-godzinny post nocny. Jeżeli jedliśmy o godzinie 19, to badanie możemy zrobić najwcześniej o 7 rano, oczywiście na czczo.
Krzywą cukrową, krzywą insulinową można zrobić prywatnie. Widzisz, dobra odpowiedź. Ok, za 3-punktową płaciłam 88 zł, na czczo w granicach 30-40. Słuchajcie, jeżeli chodzi o insulinę na czczo, to ja ostatnio płaciłam chyba 45 zł, a glukoza wydaje mi się, że 18. Też prywatnie w Alabie bodajże. Agata, dokładnie 3 miesiące na redukcję i nic nie zeszło. Zdarzają się takie sytuacje i jak najbardziej. Kasia, byłam z Tobą, pamiętam. To pewnie była a propos wykładu doktora Dangela, Kasiu. Także super. Dobra, co z oddechem w ketozie, bo strasznie śmierdzi z wnętrza? Jeżeli jest to początek, Agnieszko, to tak się zdarza po prostu, że ten oddech tak zwany acetonowy czuć po prostu na początku, ale powinna być to sytuacja, która się unormuje po kilku miesiącach. Na początku rzeczywiście przy okazji adaptacji zdarza się tak, że ten oddech brzydko pachnie, ale z reguły potem się on normuje. Jak wygląda kwestia łączenia metforminy z mioinozytolem? W ogóle jeżeli chodzi o metforminę, bardzo ciekawa sytuacja. Metformina, jeżeli jest włączona, powinna być włączona na pewien okres czasu, około na przykład 3 miesięcy i to powinny być dawki dostosowane indywidualnie, bo często te dawki są po prostu zbyt niskie. Natomiast nie można zrobić tak, że włączymy metforminę, a nie zmienimy nic w diecie, nie zmienimy nic w stylu życia, bo to nam absolutnie nic nie da. Metformina ma za zadanie poprawić wrażliwość insulinową i na krótki okres czasu mam wrażenie, że działa cuda. Natomiast ja polecam, jeżeli jest ta metformina włączona, no to rzeczywiście lepiej spróbować najpierw z metforminą, zobaczyć jak to działa i to powinno pomóc, a dopiero potem ewentualnie próbować z suplementami. Natomiast suplementy, jeżeli metforminy jeszcze nie bierzecie, to zawsze będą pierwszym wyborem. Czy powinno się stosować leki od diabetologa na insulinooporność? To wszystko zależy oczywiście od stanu insulinooporności. I od tak naprawdę, znaczy tak, trochę od kompetencji lekarza też mam wrażenie. Czasami nie jesteśmy sobie w stanie poradzić z insulinoopornością bez leków, chociaż tak jak widzicie i widzieliście na tych badaniach, dieta czasami działa cuda, więc to wszystko zależy. Jeżeli na przykład nic nie zmienimy w diecie, albo powiedzmy będziemy tylko jeść produkty z niskim indeksem glikemicznym, ale będziemy się stosować do tych zaleceń i mamy leki do tego i one nie pomagają, no to zdarza się tak, tak? Dlatego czasami na przykład w ostateczności, żeby w ogóle uniknąć stosowania leków, zostaje nam dieta ketogeniczna. I taka jest prawda. Z lekarzem się nie dyskutuje generalnie, natomiast ja zawsze wychodzę z założenia, że warto zasięgać drugich opinii. Jeżeli nie jesteście przekonani, czy wasz lekarz ma rację, idźcie do innego lekarza i wtedy będziecie już po prostu wiedzieć. Jak poprawnie liczyć węglowodany netto? Od węglowodanów ogółem odejmujemy błonnik i wychodzą nam węglowodany netto. Czy przy diecie ketogenicznej stosowanie lekarstw obniżających insulinę?
To też zależy generalnie, jak reaguje ciało. Tutaj powinna być już raczej dieta, znaczy dieta pod kontrolą albo doświadczonego dietetyka, albo diabetologa, który się chce w to bawić, bo jakiekolwiek odstawianie leków czy zmniejszanie dawek to zawsze jest pod kontrolą lekarza, więc tutaj może być różnie. Czy można pić alkohol, na przykład wino? Na adaptacji absolutnie nie. Zresztą uważam, że na samym początku też nie. Przy insulinooporności w ogóle odstawiamy alkohol, dlatego że alkohol jest generalnie toksyną i wiadomo, w małych dawkach super, na imprezę i tak dalej, ale jeżeli będziemy go pić regularnie, alkohol pogłębia stany zapalne w organizmie. Natomiast czerwone wino po adaptacji już na diecie ketogenicznej, wytrawne wino jest ok od czasu do czasu. Jak pogodzić swoje keto i jadłospis dla rodziny? Ja sobie radzę generalnie, to wszystko zależy. Ja wiem, że ludzie mają bardzo różne podejścia, niektórzy gotują dwa obiady. U mnie sytuacja jest taka, że na przykład ja na śniadanie, nie wiem, mam jakiś tam swój chleb niskowęglowodanowy, a Kajtek ma chleb jakiś żytni na zakwasie. Jak robię na przykład risotto, to ja używam makaronu konjac, a jemu robię z ryżem basmati i tak dalej, ale są też takie sytuacje, że jem absolutnie to samo. U mnie bardzo często jest tak, że na obiad jest po prostu ryba albo mięso z warzywami i ja nie podaję do tego ziemniaków czy ryżu. Bardzo często jemy razem białkowo-tłuszczowe śniadania, czyli razem jemy jajecznicę albo omleta. I uważam, że to są rzeczy bardzo w tym momencie do pogodzenia, więc to zależy od podejścia, czy chcesz gotować dwa obiady, czy po prostu gotujesz ten sam obiad, a generalnie sobie dodajesz porcję tłuszczu, a rodzinie dodajesz na przykład porcję węglowodanów, czyli ugotujesz im kaszę, ziemniaki do tego. Różna sprawa. Czy na przykład przy sioforze dwa razy dziennie można jeszcze włączyć do tego mioinozytol, czy lepiej poczekać na odstawienie metforminy? Uważam, że lepiej poczekać. Ten lek, który piszesz, Aneto, generalnie robi dobrą robotę i ja bym w ogóle sprawdziła do momentu odstawienia, zrobić jeszcze raz badania i jakie przyniósł rezultaty, bo powinien przynieść. Uważam, że lek sam w sobie przyniesie lepsze rezultaty niż na przykład mioinozytol, który jest suplementem. Dziękuję również, czyli jeszcze u diabetologa nie byłam, rodzinnego miałam zalecenia, metforminę 500 do posiłku, brać czy wchodząc na dietę, na razie działać bez leku. Słuchajcie, ja nie udzielam też takich informacji tutaj Wam przez czat, dlatego że to są zawsze indywidualne sytuacje. Nie wiem tak naprawdę, ja musiałabym zobaczyć Twoje wyniki badań, musiałabym zobaczyć Twój jadłospis i dopiero cokolwiek Ci w tym momencie radzić, więc nie chcę mówić, czy masz brać, czy masz nie brać. To są zawsze indywidualne przypadki.
Małgorzata, ja jestem na keto dłuższy czas, nadal mam objawy insulinooporności, lekarz zdecydował o metforminie, czy stres może wywołać, że nawet mimo diety keto nie mam zbyt dużej poprawy. Jasne, stres generalnie bardzo nam bruździ, bo tak jak wspominałam, może powodować wyrzut kortyzolu, a kortyzol może powodować wyrzut glukozy, więc to jest absolutnie normalne. Czy mięso i ryby jadasz smażone? Jeżeli chodzi o mięso i ryby, to tak, jadam smażone, jadam czasami pieczone, czasami jadam gotowane. Naprawdę bardzo różna sytuacja. Agato, okej, pamiętam, rozmawiałyśmy 2 tygodnie temu. Odezwij się po prostu do mnie na priv. Dobra, słuchajcie, godzina 20. Myślę, że kończymy, bo rzeczywiście ten czas, który miałam tutaj przeznaczony na rozmowę z Wami, już dobiega końca. Zatem, jeżeli będziecie, tak jak mówiłam, zerknijcie sobie do jadłospisu na keto adaptację. Jadłospis będzie do Was wysłany mailem. On już pewnie do Was doszedł i macie tą 15% zniżkę. Natomiast powtórka dotrze jutro o 6 rano. I cóż, dobrego wieczoru Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.